Rafał, a trenerem drużyny z Skrzyszowa Gwiazd jest Brian Joel Rodriguez, z osiemnastką Damian Tarka, z dziewiętnastym numerem, która zajmuje odległe, co prawda dwunaste miejsce w tabeli, ale tych bramek tracą mniej. Teraz już widzimy, że zawodnicy z Odry rozpoczęli piłce, ale już zbyt długo. Zganiacz teraz dorywa się do piłki, nie, to Szczepanek oczywiście, ale ten strzał nie. Świetna teraz piętka w wykonaniu zawodników, ale nic z tego więcej nie mogło być i będziemy... Świetnie również tutaj z wodami popisuje się zawodnik. Strzał na bramkę teraz jednak zablokowany i teraz Wieczorek pokazał się. Oj, Szczepanek znalazł tutaj Gacia. Gać w polu karnym i czy będzie jedenastka? Będzie jedenastka! Będzie Dudziński i świetnie interweniuje bramkarz, ale to nic nie daje, ponieważ Wieczorek wpisuje się na listę strzelców i ten strzał był już nie do obrony. On pierwszy dobija, dochodzi do tej piłki i, i mamy jeden do zera w dwudziestej szóstej minucie spotkania. A trybuny krzyczą jeszcze jeden. Oni na to czekali. Oni chcieli, żeby wreszcie ich... Bramkarz świetnie znajduje tutaj zawodnika, urywa się, ale czy dojdzie? Ojej, ojej, oj, takich rzeczy nie powinno się robić. Złe, bardzo złe. No i są trzy na trzy. Ale Dudziński niecelnie. Chociaż teraz jeszcze nieporozumienie w ekipie gości. Od rzutu z autu rozpoczynali goście, ale to już gospodarze przejęli tą futbolówkę i będą rozpoczynali swoją akcję. Teraz strzał na bramkę. Oj, dawno nie widzieliśmy żadnego uderzenia. Teraz urwał się Malinowski, teraz stoi, ale nie, sędzia to przerywa, piłka jednak w siatce. Tylko że cały czas kręci się z futbolówką. Teraz Turkson, ponownie tam Gać urywa się, ale Turkson dochodzi do sytuacji strzeleckiej, ale to nie mogło zakończyć. Zaskoczyć bramkarza, a my za to kończymy pierwszą połowę. Ten karny jednak sprawił, że się podłamał i sędzia, y, trener postanowił go zmienić i to te gości, y, gospodarze oczywiście, no i Wątroba, czy teraz będzie dalekie wybicie? Oj, niecelnie, niecelnie, zdecydowanie, ale również Wieczorek nie za... No i goście teraz wychodzą atakiem trzy na trzy. Do piłki dobiega jeden ze skrzydłowych i strzał na bramkę, ale świetną interwencję popisuje się. Zawodnicy gości będą wybiegali z sytuacją. I czy będzie strzał na bramkę? Oślizło jednak nie zdecydował się na ten strzał. Zdecydował się za to Baranek, ale ten do zmiany szykuje się kolejny zawodnik e, drużyny gości. Jest to kolejny obcokrajowiec, ale teraz widzimy świetna sytuacja, ojejku. Bolówkę daje radę obrońcy. Mija kolejnego, teraz dochodzi do piłki zawodnik Odry, ale nie. To nie. Teraz już zganiasz do środka. Szczepanek szuka miejsca do oddania strzału i znalazł bramkarz z kłopotami, ale razem zachowają się.
No, tutaj nie było już żadnego z zawodników. Oj, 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 to mogło zaskoczyć bramkę. No i zobaczymy, jak zachowają się gospodarze. Piłka dośrodkowana, a zamykał tutaj. Tutaj jeszcze znajduje swojego kompana z zespołu. Ten jednak wyrzucony mocno daleko. No, to zagranie mogło gdzieś tam przynieść rezultat. No i widzimy... Oj, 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 to jest bramka! Dosyć niespodziewanie odbija się piłka od słupka i wpada do bramki. A strzelcem Krzyżok, Krzysztof Krzyżok, środkowy obrońca z numerem dwudziestym drugim. No nie spodziewaliśmy się tego w tym momencie, ale będzie to raczej dośrodkowanie w pole karne. Ma tam kto uderzyć głową, już to było przed chwilą pokazane, ale tym razem się urywa ostatni rajd. Tarka, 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 cały czas przy piłce, piłka do środka, Tarka, Tarka. Czy będzie oddany strzał? Ale świetna interwencja wątroby. Piłka złapana, a więc sędzia kończy to spotkanie. Yy, dwa do zera i ekipa